Jak zaczęła się woj- wojna, przyjechałem e, do Gdańska i, i ktoś mi zadzwonił i mówił, wiesz, że tu jest taki teatr podobny do wa- waszego.
Przez wspólną znajomą, która znała się z Pawłem wcześniej, napisała: Tomek jest taki gość, który jest twoim ukraińskim odpowiednikiem, yy, który też prowadzi szkołę musicalową i chciałby tutaj coś, coś fajnego zrobić, bo ma fajne, fajne pomysły. Skontaktowałem się z Pawłem i z jego żoną yy, i powiedzieli, że mają fajny pomysł na musical, znaczy pomysł, ten musical już powstał, ale pomysł, żeby go przywieźć tutaj.
To spektakl najwięcej o tym, że jak jakieś dziecko nie ma rodziców i bardzo chce otrzymać prezenty od Świętego Mikołaja i ona popada w taki bajkowy świat.
To jest Fabryka Świętego Mikołaja, jest bardzo barwny spektakl z przepiękną muzyką Pawła, bo to jest jego autorski musical i naprawdę dzieciaki na poziomie grają, tańczą, śpiewają, z przyjemnością się to ogląda. Bardzo fajna historia świąteczna, dużo fajnych postaci, bardzo zachęcamy.
To taka historia o tym, że mu- musimy marzyć o, o czymś, czymś takim cudownym, żeby e, było zrobione, żeby było święto.
Te dialogi są w języku polskim, więc dzieci ukraińskie nauczyły się polskich dialogów. Nasza czwórka aktorów nauczyła się śpiewać po ukraińsku z kolei, tak żeby przekaz, fabuła była zrozumiała dla, dla widzów polskich.
Na Ukrainie mieliśmy ten spektakl już czwarty rok idzie. I tam też występowałem. Tutaj jestem od początku wojny.
Ja e, już e, lubię wszystkich aktorów e, z Polski. Ja z nimi e, przyjaciele i mi bardzo się podoba w Polsce i grać w polskim językiem.
A w ogóle lubisz święta Bożego Narodzenia w taki sposób?
Bardzo lubię.
Dzieci byli wspaniale, pieśnianki, ta współpraca, wyniki tej współpracy. Głównie, że ci, którzy przyszli, zostali zadowoleni, to było widać po koncertu, nawet w środku koncertu, wydarzenia. Jesteśmy w podobnych kulturach i ta współpraca, te momenty, kiedy szukamy Santu, no przez, przez cały świat zrozumiało, że kogo szukamy, że to jest Santa, a pieśnianki, no możemy dogadać się, o co chodzi, jak to, jak to śpiewają. I to bardzo ważny moment, że tutaj dużo słów nie potrzebujemy. Ale ponieważ bardzo fajno było, że było w dwóch językach i to tylko mówi o tym, że jesteśmy bliski, zrozumiali jeden drugiemu. Właśnie dzięki sponsorom, ich pomocy, ten Koncert po prostu odbył się. I te emocje, które my e, możemy słychać poza, na tyłu, pozadu nas, mówi tylko o tym, że ten koncert był potrzebny i ta pomoc była bardzo, bardzo ważna.